Już posprzątałem po grze 7 Cudów Świata, także teraz przejdę do drugiej gry, drugiego świetnego aktora w tym filmie, że tak powiem. Gra Magnum Sal. Jest to gra polska. Grałem już w dwie osoby w nią, także nie jest w folii. I jednak unboxing to unboxing. Pokażę wam, co jest w środku. Nie będę mówił o zasadach, nie będę mówił o mechanice gry. Pokażę tylko, co jest w zestawie Magnum Sal. Oraz powiem jeszcze tyle, że w oryginale, jak wyjąłem, w sensie, wszystkie elementy były w takich tekturowych, płaskich tekturach po prostu, w tekturowych tekturach, no. Tak jak w grze 7 Cudów Świata. Ja tu sobie tutaj stoję, jak coś, to możecie jeszcze popatrzeć na nią. Ale ja już tam wszystkie monety czy coś tam wyjąłem z tego, poukładałem, także nie będzie tego szoku, że zobaczycie tekturę. Nie, już wszystkie elementy są poukładane. Ale no cóż, unboxing to unboxing, zaraz zobaczymy, co jest w środku. Gra jest stworzona, nie powiedziałem przez kogo, ale przez Marcina Krupińskiego i Filipa Miłuńskiego. I tyle, zobaczymy, co jest w środku, tak? Uwaga. Także tak. Po pierwsze, mamy instrukcję obsługi. Instrukcję obsługi. No zasady gry po prostu. Zasady gry są dosyć obszerne, o wiele bardziej grubsze niż tamte z 7 Cudów Świata. Możecie tu sobie zobaczyć, jak to wygląda. A to dlatego, że są grubsze, ponieważ jest tu aż instrukcja w 3 czy 4 językach, bo jest niemiecki, jest angielski i jest polski. Polski na końcu, tak. Także 3 języki są tutaj. Nie wiem, czemu taki krok, no ale może po prostu optymalizacja, tak? 3 języki w jednej instrukcji. Dalej jedziemy. Mamy tutaj szyb. A gra jest ogólnie o kopaniu soli. Magnum Sal, czyli wielka sól. Po łacinie nawiązuje bezpośrednio do Wieliczki. Także kopiemy w tej grze sól. To jest główny szyb.
Po prostu coś takiego. Tu mamy grę, planszę. Bardzo dobrze wykonana, bardzo z twardej tektury. Możecie sobie... O, odwrotnie mam, kurczę. Nawet nie zauważyłem. Ładnie narysowana, bardzo ładnie. Twarda tektura, nie niszczy się. Pudełko jest też bardzo solidne. Przewoziłem tą grę pociągiem w torbie i zero śladu zniszczenia na razie. Bardzo twarde. To się ceni. Co mamy dalej? Mamy tutaj listę, znaczy no ekwipunek tak jakby, no nie wiem. Są pewne sprzęty, które nam pomagają w grze. Tutaj wam pokażę niektóre z nich. Na przykład, co to jest za... To jest jakiś list. Nie wiem, kończy może, nie wiem. Kilof na przykład, wiadomo. Kopiemy sól. Kilof się przyda. O, właśnie. Także mamy tutaj kilka... Czerpakiem możemy wodę wybierać. Proszę bardzo. Nie wiem, czy to widać, jak tutaj kładę. Niestety mam ekran daleko i nie widzę. Więc tutaj są tego typu elementy. Chleb. Przyda się na pewno w kopaniu. Powinno być też mięso do niego. No, zobaczymy, może gdzieś jest. Ja już wiem, że nie, ale wy nie. <laughs> Dobra. Tyle wystarczy. Tutaj jest ich więcej. Fajnie wykonane, z twardej tektury. Więc nie będzie się niszczyć. Co dalej mamy? Mamy też pieniążki. Pieniążki. Nikt nie nienawidzi tego słowa. Ale dlatego je użyłem, bo są naprawdę małe. Oto one. Bardzo małe te pieniążki. Bardzo małe te pieniążki. Także problem będzie zgubić je. I ogólnie jest ich mało niestety. Są tu nominały aż 50, więc nie powinno zabraknąć. Ale tak, one tutaj są. Możecie tutaj je podziwiać. Mamy coś takiego. Taki krążek. Skopiowany wprost z okładki. No ale okej. O, to jest bardzo fajne. To jest bardzo fajne. To było w oryginale w ten sposób. I co my tu mamy? Mamy tak. Mamy kilka rodzajów rzeczy. Mamy takie okrągłe krążki. Nie wiem, czy to jest widać. Takie krążki. Mamy też ludziki z różnych kolorów.
Pomarańczowy na przykład, żółty, biały. Ale mamy też różnego rodzaju kostki. Proszę bardzo. Kostki na przykład niebieskie, zielone, białe i brązowe. To jest nasza sól. Zdziwicie się pewnie, że sól jest brązowa albo zielona. No ale tak w tej grze wymyślili, tak jest po prostu. Także tyle. Ale mamy tu jeszcze schowane rzeczy, żeby nie było. Także tak, mamy szyby kopalni i każda z szybów kopalni jest ponumerowana od 1 do 3. Tutaj są trójki i mamy tak, coś takiego na przykład. Czyli 3 brązowe kostki na dole narysowane. A tu mam przykład mamy 3 brązowe kostki i zielona i jedna niebieska. Tutaj jest na przykład drugi. Ja już wiem, bo grałem i wiem, że to jest po prostu druga faza gry, bo faza się dzieli na 3 fazy. I mamy tak, 3 niebieskie, jedna brązowa i dwie białe. Wszystko sobie tutaj możecie obejrzeć. I mamy jeszcze cel gry tak naprawdę, czyli też z numerkami. Są to jakby zamówienia królewskie, czyli po prostu na przykład król sobie chce jednej niebieskiej kostki i jednej zielonej. No i dostajemy za to 11 groszy. Mało, mało, ale grosz tutaj jest bardzo cenny. Każdy grosz się liczy. Tutaj na przykład mamy 13 groszy za dwie zielone. No i jest kupę tego. Możecie sobie tutaj to zobaczyć. Nie wiem, czy to widać, jak zwykle nie wiem. Ale właśnie tak. No i też są tutaj na przykład trójki narysowane. Czyli w ostatniej fazie jest używane coś takiego. I tutaj już mamy właśnie białe, sól i brązowa. Biała sól jest najbardziej istotna w tej grze i najbardziej wartościowa, ale zielona jest też ważna. Także tutaj już nic więcej nie mam.
To by było na tyle. Może zrobię recenzję obydwu gier, może nie. Zobaczymy. Na razie to był unboxing, bez wchodzenia w fabułę, o ile jakaś jest fabuła, zasady gry, ogólnie o co chodzi. Nie, to jest tylko, żebyście zobaczyli, jak wyglądają elementy gry. Czy wam się to podoba. Pudełko twarde, fajne. Także to wszystko i dziękuję za wizytę tutaj na tym filmie, obejrzenie go. I tyle, dziękuję bardzo. Do zobaczenia.